Tak, witam was serdecznie. Sobie, kochani, tak naszykowałem tą robotę na jutro. No i jutro będę sobie tutaj pierwszy raz używał tak zwanego stojanu. Tutaj, <clears throat> tak jak mówiłem, kochani, te podkładki, te takie, co ja mówię, no to można nazwać grubą podkładką z drewna. To chyba dobrze mówię, ale dokładnie to jest taka pasówka. Tam jest takie coś, co będę musiał też pewnie użyć. No bo tu, kochani, jak widać, jak mówiłem już wcześniej, jest takie coś. No i będę musiał wyrównać to, dwie wysokości dać, żeby było wszystko ładnie spasowane. No i to jest trochę takiego dubania przy tym, ale fajnie się robi. Sobie tak zrobiłem tutaj, o. Ładny obrazek zakryłem, ale jeszcze będę się zastanawiał, jak to zrobić lepiej niż jest. Tam z czasem. No, na razie jest tak. No i po prostu tak to wygląda. I jutro w wolnej chwili poświęcę czas dalej na kontynuowanie tej pracy. Na biurku taki malutki bałagan mam, tam jest kamera, zasilacz, słuchawki, herbata. Powinienem tu zrobić porządek większy. Wybaczcie za ten bałagan. I to już taki porządek postarałem się zrobić na biurku. Tak jak powinno być. Tutaj te rzeczy, które są, to są oczywiście drzwi. Sobie taki wieszaczek zrobiłem. To sobie tak na drzwiach wieszam. No i po prostu. No i tutaj też jest porządek, już uporządkowałem. Trzeba pracować w takim po prostu idealnym porządku. Musi być mega idealnie. <clears throat> No.
No, że jest już lepiej. Trzeba zawsze pamiętać o tym, żeby był porządek, żeby było idealnie. Że nawet jak się robi coś, to powinno się robić po prostu w takim idealnym porządku i czystości. Wszystko musi być czyste, idealne. No. To jest taka robota, którą robię tu, bo to są drzwi i sobie pomyślałem, że z drzwiami tak trochę cienko było schodzić do piwnicy i robić to. Bo to już chyba tak nie byłoby łatwo po prostu i dlatego robię tutaj. Że jak są takie roboty, które po prostu można zrobić, bo tu, to po prostu jak się robi coś, co trwa chwilę, to nie ma sensu przewalać tych kabli na dół do piwnicy, instalować tam wszystko na jedną chwilę roboty, nie? No, że na razie po prostu chwilowo jeszcze nie mam planu na jakieś robótki. To, co robię teraz, to po prostu tutaj te drzwi robię i to będzie po całej robocie. Tak robię sobie elegancko ten zameczek. I jak go zrobię, to już będzie wszystko. I po tym zamku, co tutaj będzie zamontowany, będzie robota już zrobiona. No i przejdę po prostu do pracy nad dźwiękiem. Mam trochę fajnych programów do pracowania przy dźwięku, fajne mikrofony, że mogę sobie próbować powolutku, tak na spokojnie. No, że fajnie jest, bardzo fajnie. Tutaj owszem jest temat, ale ten temat też jest zawieszony na razie w czasie, bo jest zbyt mało tematu, chyba że łożyska kupię do wiertarki. Tak, łożyska do wiertarki niedługo kupię i zamontuję łożysko. To jest temat numer 1, który po prostu w mgnieniu oka zrealizuję. Natomiast tamte tematy trochę muszą poczekać, żeby było tych tematów więcej, że jak już pójdę sobie tam działać, to żeby po prostu nie na 5 minut, tylko na przykład na cały dzień, czy na pół dnia, czy na cały dzień. Bo już jak tam instalować się po prostu w pracowni, w piwnicy, to po prostu na dłuższą chwilę niż 5 minut. To tak jak mówiłem, tak co najmniej pół dnia. Sobie naszykowałem zegarek nawet, w którym się bateria wyczerpała. I jak będę sobie szedł, to włożę tę baterię. To jest zegarek piwnicowy i będzie czas uruchomiony. No.
Czas uruchomiony pracy w piwnicy. I tak sobie w ciszy, spokoju pracuję. Jutro trzeba będzie to wszystko pozdejmować, te dekoracje, obrusiki, no. I działać dalej. No. No to tym się chciałem z wami podzielić. Myślę, że następny film, który pokażę, to będzie właśnie już jak wszystko będzie zrobione. No. Jest trochę z tym zabawy, ale fajnie się robi. No. Będę miał okazję nowe urządzenia użyć do tego, co robię. Fajnie będzie. Bardzo fajnie. No dobra. No to hej, siema, pa.